My współpracujemy poprzez lokalne hurtownie, lokalnych dystrybutorów, a ci lokalni dystrybutorzy dostarczają do tych sklepów, do tych drogerii całą gamę, nie tylko nasze produkty, ale sieciowe i tak dalej. I po prostu sklepy nie mogą sobie pozwolić na to, żeby hurtowni nie zapłacić. A wtedy pośrednio my uzyskujemy od hurtowni pieniądze też, które nam się tutaj przydają. Z drugiej strony jeszcze eksport, tak? No, ale tu na mniejszym, na polskim rynku, no, mamy tam 65 odbiorców w 65 krajach i z jednej strony eksport pomaga, no i ponadto te perturbacje na rynku politycznym powodują, że jest stosunkowo dobry kurs walut, tak, co działa dobrze dla eksporterów i to pozwala nam jakoś tam te nasze trudności pokonać.